Siemanko wszystkim, ja jestem Simba, witam w kolejnym filmie. Yy, tydzień później, bo jest piątek, nagrywam w piątek, czyli tydzień po tym, jak dostałem tą hulajnogę, w sensie, że mi przyszła po tym, jak wygrałem giveaway skatepro i... I co w związku z tym? I no, teraz się zabiorę za tytuł, bo prawdopodobnie yy, będzie czy przechodzę na street, czy zostaję streetowcem, coś takiego. Taki mam przynajmniej plan na razie, bo, bo mogę to omówić już na początku. Więc najpierw coś o tym powiem trochę, a potem jeszcze będzie jeżdżenie, no bo bez jeżdżenia się nie obejdzie, prawda? Vlog bez jeżdżenia to jest vlog... No nieważne, po prostu z jeżdżeniem jest fajniej, prawda? Jak jeżdżę, bo większość ludzi, która mnie ogląda, jeździ na hulajnogach i to jest po to kanał. No, no więc teraz jeździłem przez ostatni tydzień na tej hulajnodze i tylko na tej hulajnodze, bo na moim parkowym mikrusie już mi się nie chciało wychodzić na flat, no bo to tylko tak się ciśnie wtedy w triki, a, a to jest takie jakby nowe po prostu i inne, dlatego samo jeżdżenie na flacie, same tam tail whipy, heel whipy i bary sto osiemdziesiąt to sprawiają taką dużą przyjemność. I to jest, to jest fun po prostu z jeżdżenia nawet na flacie. No dlatego tylko na tym jeździłem i, i co, ogarnąłem już co nieco i już się w miarę przyzwyczaiłem i spoko to jest. Dlatego na pewno mam w planach na, to, na tym dużo wychodzić. I teraz, no co w związku z tą hulajnogą i co w związku z moją poprzednią? W sumie nie wiem do końca, bo na pewno, na pewno jak będę jeździć do skating parku, to będę brać parkową, wiadomo. I będę tam cisnąć na, głównie na Resi Flyboxie bangery dalej. I, i no w końcu przytnę kierownicę, jak mi się uda, jak będę mieć możliwość, wszystko w swoim czasie. I mam w planach jeszcze, yy, na razie zamówiłem gripy i fajnie by było jeszcze kółka i najwyżej klamrę przemalować. No i wyjdzie taka, taki fajny set, mi się wydaje, może ładniej będzie wyglądać nawet od tego, który i tak tak mi się podoba, że mogę na niego patrzeć <laughs> tak przez cały czas, mam go też w pokoju, tak jak inne hulajnogi, ale na to mogę się patrzeć i tylko na to się teraz patrzę, jak mam ją w pokoju. I no, dalej, co z tym streetem? No na pewno będę wychodzić i dlatego, że tak mi się ta hulajnoga spodobała i fajnie się jeździ i przyjemnie, to niewykluczone, że będę na tym streetie dużo jeździć i będę jeździć na moim skateparku częściej na tej hulajnodze niż na mojej parkowej. Dlatego jeszcze wszystko zobaczymy, a na razie na flacie jeżdżę tylko na tym. I no właśnie, niewykluczone, że kiedyś jeszcze zostanę streetowcem.
Już kiedyś myślałem, że to będzie niemożliwe, ale wszystko się zmieniło tylko dlatego, że dostałem tą hulajnogę. Jakbym sam, samym tego nie, nie kupił nigdy chyba w końcu streetowej hulajnogi tak po prostu. Chyba żebym stwierdził, że street jest fajny i mi się podoba bardziej niż park. A na razie wszystko zmieniła hulajnoga. No chociaż zawsze i tak fajnie było się poślizgać też na rureczkach i na rurze po, potrafiłem spędzić tak spokojnie, no ponad godzinę, próbując, robiąc to co umiem, czyli zwykłe board slide jakieś do, do whipa, heela, bara, jakieś frontboardy i maksymalnie, no obydwa lip slide'y w sumie wcześniej ogarnąłem, więc... Ale to tyle, to mało kombinacji, a i tak potrafiłem się dobrze bawić, dlatego ten street nie jest taki zły i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, więc yy, będę jeździć na pewno też na tym. Teraz wtedy mówiłem tak dlatego, że dostałem hulajnogę i chciałem na niej popróbować i fajnie by było pojeździć na streetie, a teraz mówię tak, bo mi się tak spodobała, że chcę jeździć aż bardzo, więc, więc to chyba tyle z tego, że mogę prawdopodobnie zostać streetowcem kiedyś, albo już za niedługo, a na razie zamierzam być tak po części, powiedzmy. No i o to chodzi. I teraz będzie pewnie jeżdżenie już. O nie, dobra, powiem jeszcze, że na Kendamie mówiłem o edicie, prawda? On na pewno go zrobił, bo chcę go zrobić w końcu, ale przez ostatni tydzień też prawie nic na tym nie robiłem jakoś, więc yy, dopiero za jakiś czas będzie. Tak samo nigdy chyba nie mówiłem o tym, mam edit na hulajnodze nagrany w grudniu był nagrany, bo był na konkurs szkolny, ale wtedy nie, nie mogłem go wrzucić, bo na, był na konkurs i nie, on był nagrany jeszcze w listopadzie, a konkurs był w grudniu i nie mogłem go wrzucić. Potem już mogłem, ale co bez sensu wrzucać edit w, w zimie, w se-, poza sezonem, bo wtedy, jak wiadomo, też mało ludzi ogląda z hulajnogi, więc ten edit mógłby się tak zgubić, a to jest jeden z fajniejszych, jakie zrobiłem, tak mi się wydaje przynajmniej, że może na najlepszy. I no, więc będzie jak, jak się pewnie skończy w miarę ten kwarantin i wróci sezon na hulajnogi i wszyscy będą jeździć i tak dalej. Więc na pewno edit czeka, a potem będę nagrywać jeszcze więcej. To teraz zabieramy się za jeżdżenie, czyli najpierw wam pokażę, no w sumie dw-, dwa nagrania, bo y, to jeszcze z poprzedniej hulajnogi, jak się kręciłem, tak jak John Reyes, to są chyba Big Spin, coś takiego, chyba na vlogach Cody'ego Floma, nie wiem czy dobrze usłyszałem. I zrobiłem najwięcej na razie, zrobiłem cztery i pół, właśnie to. No poza tym jeszcze skuter fejki w miarę ogarnąłem, to też wam teraz puszczę.
A teraz idziemy na zewnątrz i kontynuujemy jeżdżenie na streetowej hulajnodze. Co do jeżdżenia na streetówie, to tak jak mówiłem już w poprzednim filmie, to bar twisty się łatwiej robi, bo deck jest ciężki i jest stabilny, dlatego to luźno po prostu wychodzi. No i kierownica jest wyższa i robię spokojnie tak z bunny hopa i z każdą próbą to idzie, a na mojej poprzedniej się z tym męczę. No zawsze dłużej na pewno. Kilka prób mu-, musi mi zająć. Poza tym Decade'a, backside przynajmniej, też jest łatwiej, bo no właśnie jest stabilny deck, więc się tak nie rusza i łatwo się okręcić wokół niego. I co jeszcze? I mówiłem o s-, na poprzednim filmie, że nie jest taka ciężka ta hulajnoga. No i niby nie jest, ale jednak ten deck jest jednym z cięższych na rynku w sumie, takich streetowych, bo waży dwa dwieście, dwa dwieście kilogramów, czyli tak jak de-, deck Jazziego Cartera, jeszcze kilka tam Northów też widziałem na dwa dwieście i co mnie zdziwiło, to był deck sygnowany Derek Mara. Było pokazane, że waży dwa siedemset, a taki sam, tylko z takimi samymi wym-, wymiarami deck też z, z Alpha Omega, ale po prostu nie, nie sygnowany, ważył jeden chyba sześćset, więc może im się coś pomyliło pisząc w specyfikacjach. No w każdym bądź razie deck jest nawet ciężki. No i długi, bo dwadzieścia trzy na, na pięć sześć, ale mi, tak jak wtedy też mówiłem, że jeździ się przyjemnie, to jeździ się przyjemnie i już się nauczyłem co nieco robić. I fajnie w sumie, że ta grafika jest tak jakby po prawej, bo jak ja jeżdżę regular, to zawsze mogę to zobaczyć i nie zasłaniam sobie nogą. No akurat na grip tape'ie to zawsze się będzie zasłaniać, ale to można się na to spojrzeć. I przy okazji, co do jeżdżenia, to tu sobie zrobiłem manual pad z kostek. Tam mam, za domem mam takie kostki. Zaraz wam zresztą pokażę, o co chodzi. I przeszkody do przeskakiwania to akurat mój brat w sumie zrobił. Wcześniej używaliśmy na przykład desek skateboardowych. To deski skateboardowe też są spoko. Aha, tu mam zamkniętą furtkę teraz pewnie. No, ale tu mam takie kostki. I tu za koszem też widać trochę. Jest zapas dużo tych kostek. Dlatego wziąłem sobie te największe takie, kwadratowe, czy największe? Największe jakie zostały przynajmniej. I sobie ułożyłem. To co prawda nie jest takie równe. Tak, tak samo tam z tyłu nie jest tak równo. Więc przeszkadza trochę przy manualach i trochę krótkie. Mógłbym jeszcze więcej przynieść, ale to mi się nie chciało. Już jeździłem na, ty, na tym do manuala i udało mi się zrobić w sumie New Learna, manuala do heela, bo wcześniej nigdy nie robiłem. Próbowałem nawet tak kilka razy, Ale coś mi nie wychodziło, więc się za to nie zabierałem. I teraz na mojej, moim y, czołgu spróbowałem i w sumie no w kilka minut mi wyszło. To głównie chodzi o to, żeby wyskoczyć z manuala tak stabilnie i w miarę do góry, żeby móc normalnie zakręcić tak jakby heela przy tym, więc spoko. Tylko no właśnie, to jeszcze jest takie wąskie, nierówne i krótkie, więc w ogóle czasami manuale wychodzą tak, że nie umiem nic zrobić później. Czyli dopiero po iluś próbach mogę, yy, mogę zakręcać tego heela, że co, co jakiś czas mi jestem w stanie, bo to, tak wyskoczę akurat dobrze, więc jest ciężko. Ale no, no to ustawiam teraz aparat. Najpierw zabiorę się za dekadę może, żebyście zobaczyli, jak wygląda na tym większym, w sumie robiona przeze mnie, bo na mniejszym już można było zobaczyć. No to może puszczę dla porównania później. Tutaj mam profesjonalny statyw, do którego <laughs> używam resztki po moim kółku, żeby trzymał tak jakby obiektyw. Obiektyw tak idealnie wchodzi i widać wyżej, zamiast tak, to jest tak. I wszystko jest ok. Dobra, to będę próbować. No teraz się zajmę manualami, czyli tam do, do whipa, do bara i do heela. To w sumie chyba tyle. I proszę nie zwracać uwagi na to, co mam na głowie, bo to zapobiega wpadaniu włosów do oczu. No to wszystkie trzy manuale mam zaliczone już, więc teraz się przeniosę na przeszkodę, bo czemu nie, więc porobię coś przez nią. Dużo, myślę, więc może do muzyki będzie. Zobaczymy.
No i to jest New Learn w sumie, czyli frontside sto osiemdziesiąt heel cab, ta? Chyba dobrze to powiedziałem. No udało mi się teraz to zrobić na, na, znowu na streetówie, bo teraz jeżdżę na streetówie. Co prawda nie próbowałem tego chyba nigdy wcześniej, więc też dlatego mogłem tego nie zrobić. A tak poza tym to tu wyświetlę chyba, bo nagrałem pionowo telefonem. Ja sobie normalnie jeżdżę na hulajnodze, prawda? A tu lisy biegają po drodze. W sensie w sumie jeden. I chyba pierwszy raz w życiu widziałem lisa dzisiaj. Gonił kota akurat, ale nie wiem, jak się tam znalazł. Ale no, no właśnie. No i to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że nie wiem, ile to będzie trwało, bo jeszcze się nie zabierałem za montowanie. Jest piątek wieczór. Ale mam nadzieję, że się podobało to, co mówiłem, czyli ja mówiący i moje jeżdżenie. No i dzięki za oglądanie i narka.